Halo, halo, witam w kolejnym odcinku z Dooma. Mam nadzieję, że tym razem spotkamy jakiegoś bossa, bo jesteśmy w wieży energii Argetu. Bardzo poważna lokacja, więc musi być tu jakiś boss.
Główne drogi dostępu do wieży zostały zniszczone podczas eksplozji. Rury są zniszczone, ale da się po nich przejść. W hangarze naprawczym znajdziesz buty odrzutowe. Możesz użyć ich, by przedostać się przez rury.
Miał buty odrzutowe, czyżby to był double jump? Najprawdopodobniej. Cóż, mam nadzieję, że faktycznie będzie tutaj w końcu jakiś boss. Oj, prawie spadłem w przepaść. No ale bardzo dziękuję za...
Demoniczna obecność wysoka.
Jo, co to jest za debil? Umieraj. Kim ty jesteś? Rakietowy gej. Czemu taki wytrzymały? O, dobij go. Wy, ty, fy. Cóż, tego się nie spodziewałem. Kolejny nowy przeciwnik. Kolejny taki zasięgowy, kurczę, to mi... O nie, znowu on. Zasięgowi przeciwnicy są gigagejowi. Każdy o tym wie. Ale on wydaje się być słaby dość. Przynajmniej on nie ogarnia, co się dzieje. Dobra, umierajcie wy menele. Zajmę się na razie tymi słabszymi, bo jest ich więcej. A on nawet nie robi jakiegoś chaosu, więc się nie przejmuje. No właśnie, zmiażdżony.
Brak demonicznej obecności.
No i super. No ale oczywiście dziękuję bardzo za poświęcony czas na oglądanie. Lajki, komentarze i subskrypcje, jestem bardzo wdzięczny. No a tu są buty, a w taki sposób wrócę. Myślałem, że trochę dłużej będę musiał po nie iść. No podwójny skok. Podwójny skok to bardzo ważna mechanika w tej grze. Zobaczmy, jak on działa. O, taki malutki, myślałem, że będzie większy. No ale tutaj jest runa. Tylko jak się do niej dostać? A, naokoło. Ewidentnie tędy. Chodźmy, chodźmy. Dokładnie. To miejsce jest znacznie większe, niż się wydaje. O, co to jest? O, naprawdę takie rzeczy są sekretami? Standardowo lepszym życie. Czas na wyzwanie runy. Zwiększenie amunicji się na pewno przyda. Dobra, rozpoczynamy to wyzwanie. Wydaje mi się, że to nie będzie jakieś trudne. To poprzednie było bardzo łatwe. No i tutaj mamy tych ludzików. Ta strzelba bije takie AOE. Fajnie, że zabija ich na strzała. Ale szkoda, że ma tylko jeden nabój w magazynku, tak jakby. No przynajmniej jeden strzał mogę oddać. To nie za wiele. Dobra, tutaj po kolei, po kolei każdego wyeliminować. Bum, umierasz. To mi się podoba. Dobra, tu na górę, szybko, szybko.
Tutaj jeszcze jeden, tutaj. Jeszcze 5 celów mi zostało. Tutaj został. Nie wiem, naprawdę to łatwiutkie jest, bardzo fajnie. Fajnie, że mi ich podświetla. No szybko, szybko, bo 5 sekund. No i się udało. Nie jest jakaś super fajna runa, no ale nadal fajnie ją zdobyć. Nie narzekam. Ciekawe, czy ta broń będzie normalnie do odblokowania, trudno mi powiedzieć. Ale kto wie, możliwe. Dobra, ewidentnie musimy się gdzieś tam dostać. Nie wiem, czy w tym momencie się wracamy, nie jestem pewny. Wydaje mi się, że nie, ale będzie trzeba poskakać po platformach, nie jest to jakieś trudne. Elementy platformowe są raczej dość znane w serii Doom. Nie jest to nic nowego. O kurde, ktoś do mnie strzela. A, łatwo na ciebie, nubie. Ale no nie wiem, no takie lamusy raczej nie będą problemem. Teraz jak mam podwójny skok, teraz nic mnie nie pokona. Dokładnie. O, czy tam jest jakieś sekretne przejście? Co to za miejsce tutaj? Jakby się tutaj dostać? O, tamtędy. Tutaj coś jest. Ciekawi mnie to, dlatego sobie tam zejdę. No musi tutaj być coś ciekawego. No dobra, są przeciwnicy, ale też widzę tarcza jest. Tarcza na pewno się przyda. Dokładnie, jest tam pancerz. Nie, tylko nie debil z tarczą, no. A czy ja tutaj coś widzę więcej? Na razie nie, ale może coś tutaj być ukrytego. O, tego chłopa łatwo zejść od tyłu, dobra. Ten chłop jest za wolny, żeby się odwrócić i można po prostu mu strzelić w plecy. No nie. Dobra, zaraz padniesz, debilu. Ten shotgun go naprawdę ładnie odpycha. A ty gdzie uciekasz? O, co to dron? Dobra, dawaj tego drona. Bomba ogłuszająca. O, naprowadzanie. Wziąłbym sobie naprowadzanie do wyrzutni rakiet, bo obszar wybuchu naprawdę nie jest taki ogromny. Dobra, jak to działa? O nie, tylko nie debil z tarczą. Ale to zbiera z 3 rakiety, to za kradzież. To już dobrze się dostać w takie miejsca. Można je bardzo łatwo ominąć, bo się tak ładnie dość kamuflują. No ale warto na nie zwrócić uwagę. No ale idziemy już do przodu, do tej ogromnej wieży. O, tutaj jest ludzik na dole. Jest to oznaczone jako sekret. Ale ja chyba już mogę ulepszyć strzelbę. A nie, nie mogę ulepszyć, bo potrzebuję jakiegoś ścierwa. Dobra, ulepszę sobie tutaj jakieś głupoty w karabinie. Mam nadzieję, że te mikrorakiety się kiedyś przydadzą. Na razie ich kurczę nie używam, a powinienem. A przynajmniej tak mi się wydaje, że powinienem. Mam taką nadzieję.
Oho. Co to za żul? To ona jest? Jezu, co za menel.
Niesie akumulator Argentu. Spróbuję go użyć, by ręcznie otworzyć portal do piekła.
Choć wieża Argentu jest wyłączona, wciąż można stworzyć połączenie z ich wymiarem. Ryzyko jest ogromne, doktorze Hayden.
Dobra, biegnę za nią. Mam wrażenie, że troszeczkę te tryby alternatywy strzelania są średnie bardzo w tej grze. Niestety. O, co to jest? A, dubeltówko.
Witaj w UAC, domu opatentowanego systemu filtracji Argentu autorstwa dr Olivii Pierce.
No, tak zwana super strzelba. Korzysta z tej samej amunicji, co ten shotgun, którego już mieliśmy, ale bije milion razy więcej obrażeń. Poczwórne obrażenia? Czekaj, to wziąłbym sobie... A dobra, wezmę to. Ale do czego mi poczwórne obrażenia tutaj? Mam wrażenie, że nie ma tutaj jakiegoś zagrożenia dla mnie. Ale strasznie ich dużo. To na pewno jest problemem. O, zabitego, zabitego. Blokujesz mnie, ty debilu. No i go nie dobiłem. Dobra, umieraj, leszczu. Tego trzeba dobić. On jest największym problemem. Jeszcze on pojawia innych wrogów, to jest problem. Ale oczywiście musi się teleportować. A bo to jest dwóch. A się zastanawiam, o co chodzi. To wiele wyjaśnia. No umieraj, jak mogę, jak muszę długo w ciebie nawalać. No, nie żyję. Teraz wystarczy się zająć lamusami. No dokładnie, wszyscy nie żyją. Nie będą mi jakieś lamusy dokuczać. Otwieraj, otwieraj te głupie drzwi. Zbieram amunicję.
W UAC, domu opatentowanego systemu.
Dobra, pobrałem sobie mapę. Teraz możemy się bardziej odnaleźć w terenie. Wygląda to tak. O kurde, jakie to jest wielkie. O Jezus. O nie, to jest takie ogromne. A no tak, no niby to ta wieża. Trzeba się tutaj w prawo dostać, tak to kurczę wygląda. Tylko co tutaj jest? Nie mam pojęcia. Dostałem się trochę niżej. O, co to? Ludzik. Dawaj mi to, gówniarzu. Nie jestem pewien, gdzie powinienem iść. Mam nadzieję, że idę dobrze. Tutaj jest jeden z moich celów, a no właśnie. No to idę do tego dziwnego czegoś. Otwieramy właz. I zeskakujemy, kurde, no. Zabić jakichś debili. O nie, czy to arena do walki z bossem?
Nie wiem. A, boss. Nareszcie jakiś gagatek.
Obecność wysoka. Blokada w mocy.
Umieraj, ty frajerze. Ale go rozwalam, on jest lamusem. Ty, niemożliwe. O co chodzi? On nie żyje? To nie był boss, prawda? O, tam jest kolejny. Ma, czyli to nie był boss. Właśnie tak się zdziwiłem, dlaczego umarł tak szybko. Ale widzieliście, jak go potraktowałem rakietami ładnie? O Jezu, jakich tu dużo. Jednak alternatywne tryby strzelania są giga OP. To mi się podoba. Tylko muszę pokonać miliard wrogów. A, umieraj. On nie żyje? Nie żyje. O Jezu, kolejny. Kończy mi się amunicja w każdej broni, kurde no. Zaraz będę musiał strzelać z pistoleciku. No ale ten lamus naprawdę nie jest silny. Ja naprawdę myślę, że to boss. Wyskoczył, myślał, że jest głównym bohaterem, a okazał się być frajerem do bicia. Ale to ona tutaj wrogów. Ale nie sprawiają mi problemów jak na razie, więc super, super. Ładnie ich eliminuję. Ja bym poszedł sobie po pancerz tutaj. Dlatego tutaj wszedłem. A no właśnie. Nie wiem, naprawdę fajnie. Tak dobrze mi się gra w tą grę. O, tam był jakiś... O, mogłem to podnieść. Ale kto to spełni tych frajerów? Poczwórne obrażenia, no to mi się przyda. Szczególnie na tego frajera. O, już nie żyje, no właśnie. Tu wszędzie jest coś do wyleczenia się, jakieś pancerze. Naprawdę łatwiutko. No ten już nie żyje chyba. Dokładnie. Bardzo łatwa arena. Jeśli się troszeczkę uważa i zwraca uwagę na otoczenie. No ale widowiskowa przede wszystkim. Dobra, został tu jeszcze jeden. No i koniec.
Brak demonicznej obecności. Blokada zdjęta.
Jo, to mi się podobało. Szkoda, że nowy wróg to jakiś lamus. A ja myślałem, że to boss. No ale nie szkodzi. O, co to jest? Jadę do góry. Dobra, wskoczyłem. No i idziemy jeszcze wyżej. Ewidentnie musimy się dostać bardzo wysoko. Ale szczerze mówiąc, im dłużej gram w tą grę, tym bardziej mam wrażenie, że tu nie ma żadnych bossów. A przynajmniej jak ktoś jest bossem, o nie. To potem staje się zwykłym przeciwnikiem.
Sygnatura energetyczna akumulatora sugeruje, że jest on blisko szczytu obiektu Argent.
Jeśli zniszczysz akumulator przy promieniu Argentu, będzie mogła otworzyć portal do ich świata, którego nie będziemy w stanie zamknąć.
Niemożliwe. Ja go zamknę.
Dobra, jeszcze wyżej, kurde. Strasznie głośna jest ta wiązka laseru. Ale co tutaj się dzieje? Nie jestem pewny, czy mam wskoczyć na ten pas? Dobra, tutaj nam się otwiera. No i wskakujemy, kurde, szybko, szybko.
Demoniczna obecność wysoka. Blokada w mocy.
O mój Boże, straciłem tak dużo życia i pancerza z tego powodu. Tutaj jest ten lamus z rakietami, no. No umieraj, przecież nie jesteś taki silny. Boom.
Brak demonicznej obecności.
No i fajnie.
Blokada zdjęta.
Dobra, dawaj mi pancerz. Co to za przejście? Tu są jakieś sekrety? Nie. Dobra, tutaj coś muszę kliknąć, żeby chyba wyłączyć. A, uruchomiłem drony. O, tutaj coś się dzieje. Dobra, musimy chyba się tutaj przedostać. Tak to wygląda. Teraz tutaj. I wskakujemy jak najwyżej, jak najwyżej, kurde, no. Nie jest to jakieś skomplikowane. Spadłem jak głupek, ale nie ma to znaczenia. To się nie powtórzy, a przynajmniej mam taką nadzieję. No nie, przeciwnicy. No, łatwo na ciebie, ty debilu. Giga cię sprankowałem. No, a ciebie też. O, czy ja doskoczę tam wysoko? Mam wrażenie, że to nie będzie takie proste. O, tam na dole coś jest. Ale już się nie będę wracał, bo spadnę jeszcze. O Jezu. No ale ta wieża jest strasznie wysoka, ma ze 100 milionów kilometrów. I to minimum. No, tutaj za mną było przejście, no. Się nie odwróciłem. Dobra, co wy lamusy tutaj robicie? Przecież wy nie macie szans. Możecie sobie pomarzyć. No, umierajcie. Nie wiem, ten karabin plazmowy strasznie ma dużo obrażeń. Naprawdę. Ale tylko nie debil z tarczą, masz granatem. O. O, ładnie go to rozwaliło. Dobra, umieraj. Bum. O, wytyfy. Ty też umieraj, lamusie. Co ty sobie wyobrażasz? Duże to i głupie. Bum. Tu by się idealnie nadał granat, ale go nie mam, więc trzeba wziąć wyrzutnię rakiet. A, pięknie, ty też umieraj.
No, jakim cudem ten strzał go nie zabił? Dobra, gdzie teraz, gdzie teraz? O, tu jest runa do zrobienia. Chętnie ją zrobię. Większa skuteczność elementów wyposażenia. Dobra, muszę ich wysadzić beczkami wybuchowymi i wtedy będą mi się zaliczać zabójstwa i muszę tak zrobić 10 razy. Nie brzmi to trudno. No kurde, te beczki wybuchowe są takie dziwne, tylko nie to. Dlaczego mam 1 HP? O nie. Dobra, na spokojnie. Ja tutaj mogę z łatwością, kurde, umrzeć, to jest problem. Wysadziłbym ciebie, bo jesteś głupi. O, tych tutaj. A, dobrze idzie chyba. Boom. Jezu, to było banalnie proste. Runa za darmo, zwiększająca siłę wyposażenia, cokolwiek to znaczy. Giga OP. Tutaj? A, dobra. To wiele wyjaśnia. Byleby mnie coś tutaj nie zabiło. O, dawaj mi to. Mało amunicji akurat mam, teraz mam fulla. Nigdy nie będę narzekał na dodatkową amunicję. Ale naprawdę ogromna ta wieża.
Odebraniem tego, co mi się należy! Co mi obiecano!
Kto ci to niby obiecał, głupia szczurzyco? O, co to, granaty? A nie, broń hologram? Wytyfy. Nie miałem pojęcia, że w Doomie jest coś takiego jak broń hologram. Hologramy Giga OP. A, mam to rozwalić, dobra. Super, super. Dobrze, że to zaznaczyli, bo bym potencjalnie tego nie ogarnął.
Witaj w UAC. Otwieranie bramy piekła kluczem do przyszłości.
No, bez kitu, otwieranie bramy piekła.
To jeszcze nie koniec! To dopiero początek!
Co za głupia szczurzyca. Wespnij się na wieżę, zaliczone. Ale co teraz? No cóż, no teraz to rozwałka, nie ma co się zastanawiać. Umieraj. Będzie trzeba pokonać milion wrogów teraz, na pewno. Czy w końcu będzie boss po 100 latach? Wątpię. No ale kto wie. Trzeba mieć nadzieję.
Wydarzenie wymiarowe kategorii trzeciej za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3,
Co tu się wydarzy? Czy ona po prostu powiedziała, że boss będzie? Nie mam pojęcia.
Wydaje mi się, że nie. Wiem, że co chwilę mówię o tym, że... O mój Boże, co tak tu dużo wrogów. Że chcę zawalczyć z jakimś bossem. No ale fajnie byłoby zawalczyć. Musicie to przyznać, bossy mogą być bardzo widowiskowe. No umieraj, o co ci chodzi, ty debilu? Jezus, prawie umarłem.
Wydarzenie wymiarowe kategorii czarnej za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Czwartego stopnia? No halo, umierajcie wy frajerzy. Ulepszyłem w międzyczasie sobie runę przez przypadek. Co tu się dzieje? No nie, przeniosłem się do piekła, wytyfy. W następnym rozdziale będziemy w piekle. Tego się nie spodziewałem. To był bardzo długi rozdział. Ale bardzo fajny i widowiskowy. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym. Do widzenia.